Napiszę mu zaraz.
Ej, to jest nasz okrzyk klanowy.
Kurwa, trzech idzie, trzech idzie od tamtej strony, co padłem.
Wszyscy. Tam idzie trzech.
Trzech, trzech, trzech idzie, ten, ten, ten wiecie trzech
No co on ma?
P M G.
jaki, nie?
Kapiczka. O kurde.
Wszyscy mamy mam B, mam I.
Czy...
Tak oto takim sposobem Floccc został sam i chuj.
Nie. Niech każdemu to napisze.
O Flocku, który został pytał.
Co ty, co ty Tomka Frajera oglądałeś?
Który...
Dobra, cholera.
O Boże.
Robią to, rzućcie tam grenada.
Dzwońcie po Pamela
Ale kurwa grać nie umiecie
Ej,
Anderson.
naprawdę.
napiszcie do niego, wszyscy mamy, mam i ja.
Piszemy. Czekaj.
Dawaj.
Na dystrykcie.
Ale jak?
Nie,
Nie.
Nie, na P W.
Whispera.
Ale jak dokładnie, jak mi to napiszecie?
Czekajcie.
No wszyscy mamy mambę, mam i ja. Przed mam przecinek.
Ja już mu napisałem.
Do kogo? Do kogo? A mamba.
Do mamby.
A później, a później mamba, y, hinduska y, choroba, zwana także padaczką.
Ty, a gdybyśmy...
Ale po polsku tak, nie?
No tak, no a jak chciałeś?
Ja, ja mu napisałem, wszyscy mamy mam, mam ja.
A można przetłumaczyć?
Kurde.
<laughs>
Wszyscy mamy malarię, mamija.
Mamba to mamba, no.
Może przetłumaczyć mu to?
<laughs>
Wsiadaj.
Czekaj. O.
Nie.
Bateria, wsiadaj.
Cza, cza, czar, czarna wsiadaj, zabierzemy cię.
Bateria.
Bateryjko.
Czarnuch.
Żarówo.
Widzicie, czarny ma większego niż biały, nie?
Tak, chyba że...
Ale ty, ale ty jesteś czarna, to, to ty
Ale to jest, to się nazywa
Zazdrościcie, kurwa.
masz...
genetycznie zjebany.
Ty masz duże cycki i szeroką
Mózg.
Zmodyfikowany, kurwa.
cipę. Jesteś czarna.
O, ona wyszła, ta twoja koleżanka, która lubi,
Naprawdę
Uuu, ty nie nie straj dupą.
która się ten, w rybach stosuje.
Wywalił, wywalił ten.
Nie straj dupą. Uwaga, snajper, sniper. Zabił mnie.
To, że snajper mógł.
Ja go.
Haha, w kura się wjebałem trochę.
Biegnę, raszuję za snajpy.
<laughs>
Snajper raszuje, uwaga.
Raszuję.
Ła, dostałem, Wojtek, osłoń mnie, kurwa, no czemu nic nie robiłeś?
A kto spininguje z was?
Jak nie robiłem? Złom zbieram, nie widzisz?
Mamba mnie zabiła.
Zabiją mnie, bum!
Spininguje ktoś z was?
Silent, dlaczego seriami nie strzelasz?
Bo nie umiem.
Ze snajpery będzie z seriami strzelał.
Full auto.
Nie mam cheatów.
Ta.
Kula auto snajper.
Ale znam już Ruska, to może coś obczai.
Goni mnie, goni mnie. Goni mnie!
Tacy.
Zostaw mnie, suko!
Kurwa. Ale agresory.
Gdzie? Twoja matka. Ty suko. No, no nie bij mnie, no.
Ej, no nie denerwuj się, ej. Ej, ej, tutaj jest Silent! U nas jest!
Dostałem.
Bon, bon, Bona Zios.
Tu jest! Co za turas za dwa złote? Kup sztila, a nie.
Ej, no ile on tam przeżył, no?
Nie wiem, gdzie on jest.
Snajper, snajper!
Miałem pięć razy zginąć.
On skill snipa.
Ej, do mnie jeden snajper celuje.
A, zabiłem frajera.
Dostał.
Który?
No, no to już mogłeś mówić, że nie strzelał, no. No go też strzelił. Ej, widzę frajera.
Gdzie ty rzucasz, Silent?
Tam jest po lewej.
Tam go już nie ma, on poszedł na dach.
Jest.
Tam jest, o.
A nie wiem, o kim mówisz.
No o, o, no o typie, no, o kim. A, no, o.
O, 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 typie.
Ale, ale jest ich dużo, no.
Ale wterwał.
Inne tam jest.
Ale już nie ma go, nie ma o kim gadać.
Machen, Lachen, Kinderbachen.
Robiem. Robiem.
Słyszymy.
Ktoś się tam granaty rzuca.
Komputer! Jep, jep, jep. No!
Ej, ma ktoś z was, ej, ma ktoś z was komputer?
Co ty?
Komputer?
No.
<laughs> Coś, co ty zrobił?
Komputer.
Co?
Komputra.
Ja celuję w typa, patrzę, jak krew się leje, a...
Zabij mnie, kurwa.
A to Floccc nie żyje.
Chuj jebany. W dupę, kurwa, pedo.
To wina Tuska.
Lubi w dupę. Ej, raz w dupę to podobno nie pedał.
Nie wiem, nie testowałem.
No to ja wiem. Luk na...
Pocieszymy tą i ly, ly, ly.
Kurwa, fluk, nie luk. Luk czy fluk? Kurwa, nie czaję.
Zrobiłem, zrobiłem i co, i co?
Jaki luk? Nie ma luka.
Jaki luk?
No fluk, kurwa, mi się myli z lukiem, nie? Tak, kurwa.
Lucky Luke.
<laughs> Tak dziwnie, no.
Ty, ty widzisz.
Mi jedynie fluk to się z flegmą kojarzy. <laughs> Nie wiem, co masz luk.
Lucky Fluke i bracia Daltoni.
O, snajper, o, w mordę, padnę, padnę.
A mi się, mi się z prezerwatywą kojarzy.
O! Zabiję.
Kondomiarz.
Jaka sucz.
Zabiję chuja, zabiję.
Ja do góry pierdolę was.
Ja my ciebie nie.
Zabiłem go.
Pod tobą jest.
O kurwa.
Jadę na haksa, kurwy. Kto tu strzela, bo nie widzę nawet.
Uważaj, w szafie jest murzyn.
No, no tu jeden. Jest, no. Nie strzelasz, kurwa, ja strzelam.
Żeby to N nie wzięli, kurde.
Kurwa.
Hot dog man.
Ej, Wojtek, weź tylko to O i jedź, oddaj.
Nie, weź N.
O.
To ja N wezmę komputer.
O, chodź, chodź, komputer.
Jep, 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 komputer.
Komputer się psuje.
Mamo, drukarka się psuje.
A to D V D się zepsuło.
Powoli mi. D V D.
Jak to się zepsuło?
A, snajper, biją, biją Niemcy! Ała.
Dostał?
Ja zginąłem.
Nie wiem.
O kurde, snajper został.
Pomożecie z tym pick-upem?
Kurde, nie widzę już go.
Jaka oryginalna muzyczka, o ja pierdykam. Człowieku, tak jakbym miał taką muzyczkę jak on, to bym człowieku szpanował we wsi. Było jakieś plip, plip.
Mamba mnie zabiła.
Ej, tu nie ma auta w pobliżu, kurwa. Weźcie auto, przywieźcie.
To idź z tym do środka.
No, no i jak nie ma, stoi koło ciebie, sieroto.
Już jest jedno zajęte. Ten weź za...
No tamto, no otwórz je, człowieku, jesteś debilem czy udaję?
Za... Już nie, nie można, jest pełny bagażnik.
Ale mi się ta ryba odbija.
Snajper do mnie strzela.
To jest tą babkę.
No zabił mnie przy komputerze, nie? I odjechał ten skurwiel autem.
Nie.
Warto komputer na to odjechał.
Jesteś...
Przecież tutaj są komputery.
No właśnie. Nikt niczym nie odjechał.
To jest dużo komputerów. Kurwa, ile jest komputerów na świecie, sobie nie wyobrażacie.
Trzy.
No! LOL! Mamba! Ale jaka owocowa czy czekoladowa?
Mamba ma, mamba ma.
Bamba o smaku gówna.
Bamba o smaku gumy do życia.
Mamba o smaku mamba.
Gdzie ten chuj w ogóle kampi?
Bamba o smaku cukru.
Już uciekł.
<laughs>
Jedzie do mnie jeden.
Bamba o smaku kartonu. Zabij gnoja.
Spokojnie, jest to panu... O, zabiłem go.
Oj, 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 upadł.
Ojej, upadłem.
Jak ktoś wykurzy tą bombę?
Bambija. Dobra, bierzcie to auto o.
Nie, bo mamby nie mamy.
Przykład.
Ale zerwał granatem w pysk.
<clears throat> Zraszować ich ze snajpy?
O kurwa.
No komputer! Jep, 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 jep.
Gdzieś pojechał, kto pojechał?
O, zabiłem go.
Jeden do mnie strzela. Strzelają!
Do widzenia. Twoją matkę też.
Dzień dobry. Ja przyj...
I może P jeszcze.
Nie zostawiajmy komputera.
Komputer ważny.
Jep, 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 jep.
Komputera nie ma A P B.
No.
Nie włożysz, włoż.
Ale macie komputer, chłopaki.
Szedło. No wiesz, ja sobie jeszcze na zajączka planuję myszkę kupić, a później monitor do komputera. Także mógł grać spokojnie.
Aha.
Dobra, no wbijacie czy co robicie?
No!
No ja kurwa
Silent siedzi.
Siedzę.
komputer niosę.
User was moved to your channel.
Ja też siedzę.
Ale cztery gracie?
O, kogoś.
User was
Tak.
Jebałem, dobra.
Pierdolę, no co cztery gracie?
Chcesz to po... Słuchaj, jak coś... Ej, słuchaj, jakbyś
E, e,
Jest nas czterech.
pogadał z taką jedną Turką.
e!
Ale jak chcesz...
Gra, shotgun.
Nie tędy.
Shotgun. Shotgun, shotgun.
Tędy.
They killed me.
Uwaga, jedzie, plecy.
Bo ja wysiadłem.
Zerwał.
Nie no, Kojot, proszę cię.
Ała! Ała!
No dawaj, dajcie mi grać, bo ja mam kurde premium na jeden dzień i już nie gram.
Wiecie, że nie
<laughs>
What the fuck?
wejdziemy tędy, nie?
No jak, nie da się wejść tędy. Daj. Ja to zrobię, ja to
Dobry.
No to ja tak nie potrafię.
naprawię. Samochód odstaw, samochód odstaw ktoś.
No kupa! Dobra, dawaj. No przecież weszłem.
Jak ty wejdziesz?
Szedłem.
A.
Wszedłem.
Uwaga, na górze jest. Dostał raz ode mnie.
Gdzie wszedł?
Dobicie go, dobicie go.
Do góry?
Tak, po prawej.
Daj.
Tak, za, za tym szarym. Dobra.
Ej.
Dalej. Noż.
Ej, jak komputer żeś postawił?
Yy, po drugiej stronie na autostradzie.
D. Nóż.
<laughs>
Nóż. No kur... Jeszcze trzy stopnie.
A T P R nas aresztuje.
O, udało się, jupi.
Zapraszam, ale macie kogoś na dole, pod R.
My tam nigdy nie dojdziemy, ale ty... Kurwa!
Jak tam w ogóle dojść?
O, udało mi się.
Kurwa.
Dobra, idę, bo...
Udało się!
No more sniper, nie?
Dobrze, dobrze, jeden zero, brawo, ziomeczku.
No more sniper. No more sniper.
Come on.
Udało się, mamy jeden!
User was moved out of your channel.
I
Mm,
Mamy jeden!
wam Ziampą wam bą.
mm, mm. Level up.
Wszyscy mamy mambę, mamia!
Ktoś tu jeszcze przyszedł?
Ami ja.
Ej, bije mnie, Niemcy biją, ała!
Coś, coś mnie gryzie, czekaj.
Coś mnie gryzie za uchem.
Ale ich od tyłu zjedzie. No co? Oj, kogoś zabiłem.
Taekwondo, jak nie wiesz co.
Kogoś trafiłem albo zabiłem z grenade'a, więc...
Grenade?
Chyba, że to wy.
Nikogo.
Nie no, kogoś
Ha, zabiłem!
Zero I can't
trafiłem, bo bonty dostałem nagle.
Ha, ha, zabiłem.
believe this shit. This shit is happening.
Może asystę weź.
O kurde, Turas! Niemcy biją!
Kurwa, Turki, Turki.
Alleluja i do przodu.
Będzie, nie no, wszyscy.
Kurwa, Turki atakują. Nie, ej, patrz to!
<laughs> Wesołego jajka.
What a hack?
A może... Ej, z, z, nie! Nie! Gdzie moja gra, kurwa?
Wywaliło cię.
Wywaliło go.
Bany error!
Co to? Co się stało?
Dawać backupa?
A co się, co, co, co się stało?
A ile ich jest?
Ja już nie wrócę. Kurwa mać!
Dobra, dałem backupa, ale jakiegoś tego brąza wrzuciło.
Kto zepsuł sanki? Ja się pytam.
Kurwa.
Nie, chciałem powiedzieć, może zaprosimy tego Czecha tutaj, co?
O, on ma snajperę.
Ma TeamSpeak?
Nie, prędzej tą babkę, tą babkę, co po rosjomańskiemu gada.
Jej nie ma już.
No to Adaś, ty tam masz wtyki w mafii rosyjskiej, więc dawaj.
Co?
Ona jest kryminalistą.
O, właśnie widzę. A, tu właśnie patrzę, czytam, co napisze i laga złapałem, mnie zabija.
A to na jest z powrotem?
No.
No biorą tu, kurwa. Wojtek, tego byś zabił. No zabili.
Którego? Ja zabiję go.
Uważaj, na moście jest jeden. Tak.
Boom, headshot!
Ta shotgun kontra, kurwa, snajper. Traf go!
<laughs> Traf go! Ej, oni kradną.
Obeja master. No co ty ka...
Ale ja mam staty zajebiste.
Jak mi dupę ratują wszyscy, masakra.
<laughs> Bo widzisz, twoja sexy dupa.
Troszczymy się o ciebie.
Jesteś tu mała, taka sexy la.
Akada to Akada jest, kurwa. Akada jest chora na Akadę.
Deka, deka. Na kakao.
Na kakała Aga. Oni idą tu. Idą tu, materia idą tu.
Tu, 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 tu.
Gdzie?
No tu!
Na zakręcie, co z
Idą! Fuck,
Tu!
nami będzie?
idą, idą, idą. Nie żyją. O, sam siebie
Ała.
Dobra, to jak mi się włącza, ja zaraz wrócę.
zabiję.
Ej, brązowy jakiś.
Auschwitz.
Chodzę po drabinie, ale mi się nie udało. Zabijesz go czy nie zabijesz go?
A, bijacz.
Kurwa, akurat ammo, nie?
Ja pier...
Co jaja robisz, nie? Dobra, zabiję już.
To jest dydy.
<laughs>
Bitch, I wanna bitch.
Dobra, i następny idzie. Zabił mnie, ale komputer na schodach leży.
Ej, flug. A nie, dobra, dobra.
No nie na schodach, tylko na tym.
I ten nogi kiedyś grałem z nim. Że to cheater.
Jogi? Jogi, jogi, misiu jogi.
Nogi jak dupa. O ty śmieciu, wyłacz tego. Gdzie co mnie trafiło? My life sucker.
To Hitler!
To Pamela Anderson.
A Hitler.
On morduje biedne krówki, dzwońcie po Pamela Anderson.
Pierdolę. What are you serious?
Ej, nie chcę nic mówić, ale od y, S jeden jest. To chyba snajper de Chopa.
Tego snajpera to nie mam normalnie
Oni, snajp oni snajpera w ogóle mają?
Mamy snajpera!
komentarzy, bo to ta nie umiera.
Mam go! Not the fucking jazz!
Nice.
Drugi!
O kurwa, o kurwa.
Oś kurwa mać.
Hitler, Auschwitz, Birkenau.
Nie żyję. A gdzie w ogóle, jak ja mam tam...
Widzieliście go?
<laughs> Deutschland, Deutschland über alles.
Polish.
I wish you a Merry Christmas.
User was moved to your channel.
Polska.
Czuję czerwona.
Żółto-zieloni.
<laughs> Kojot swój sen.
O, spadłem jak słodko.
A jak ja mam tam wejść, kurwa?
Nie! Zabije mnie, pomocy, pomocy.
Dostał, dawaj go! Dawaj go! Trafiłem go.
Ej!
Tego su su suczkin syna?
Jak ja mam wejść z tym komputerem gdzieś tam w ogóle?
No tu pod, albo... Co ty zrobisz?
No nie wierzę, na autostradzie jest. Na autostradzie.
Chodź tu, chodź, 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 chodź.
Lub.
Tutaj musisz wejść, po tej drabinie.
Gdzie autostraden jest, tu gdzie ja byłem.
Pełen serwer.
<laughs> No i po co żeś ściągał te pornuchy i teraz obciążenie było i nie weszłeś?
Nie wszedłeś się mówi.
Nie weszłeś? Wszedłem! What the skur...
Źle wszedłeś. Jeszcze wyżej musisz.
To, to ze mną zagraj.
Paweł. Paweł.
Paweł rządzi. Wypier papier mi z pokoju już.
Noż... Nugi ma cheaty, ja go znam, więc...
Granata mu rzucam. Może padnie.
Nie, naprawdę, Nugiego znam, więc...
Snoopy.
O kurwa, zabije mnie. Zabił mnie. Ty nagle na snajperę zmienił.
Kurde, prawie go trafiłem.
Ale ten Nugi, kurwa.
To nagle to po diable.
Ale go znam.
Chuja mają snajpery.
Co nagle to po diable.
No one is cheating and shut the fuck up.
No one's care.
Walenie kotka za pomocą młotka.
Co tam zostało?
No one cares.
O.
No one cares.
No more cry.
Co? Co za nygus?
Don't worry.
Co za nygus?
Don't worry.
Umyj okno, bo nie śmierdzi.
Okno. O, wchodzę.
Ale zajebałem go.
Umyj okno.
O kurwa, nie zdążyłem.
Umyj kurwa to okno.
Eee, Cichan, Cichan się pyta, czy go do klanu dodamy.
Kto?
Co to cicha?
Widzisz? Mówiłem.
Co za plepsy.
Ale jaki cicha jest?
Obcokrajow. Dobra, dodawajcie, tam nic nie szkodzi.
Plepsy, plepsy level master.
Niech, niech do mnie się dołączy. Do klanu.
Mamy zajebiste stroje, auta.
No, każdy chce dołączyć.
Jakiś jadę, ty.
To teraz tam wiesz, jedź ich, a nie jedź.
Zdzicho, znaczy Micho, znaczy Zdzicho.
Dajcie mi admina, kurwa, klan, to ja zrobię, zrobię og
Chciałabyś na pewno, kurde.
Tak, burdel zrobić.
ogólnokrajowy klan.
Zrobisz rewolucję kuchenną.
No, zrobię rewolucję A P B.
<laughs> Magda Gessler.
Te lody są z zamrażarki.
Co to kurwa ma być? Gdzie są świeże?
Czy te, czy te lody są zamrażarki?
Zabiją mnie.
Ta woda jest mokra.
A kurwa, zajebali mnie.
Te lody są mrożone.
Ta woda jest mokra.
To gówno brzydko pachnie.
Twoje cycki brzydko pachną.
Magda Gessler zna wszy...
Taki nick mam właśnie.
Magda Gessler zna wszystkie smaki światła.
Zabijcie ich, bo ja chcę tam się zrespić. Kurwa.
No nogi, nogi, noga. Nogi, nogi skurwielu.
Silent. Ty słyszałeś, że Magda Gessler zna wszystkie smaki światła?
Tak.
Tfu, świata? <laughs> Nawet gówna.
Światła, tak. <laughs> Światła.
<laughs> Taką żarówkę do...
O, spaliłeś.
Nie, to ona spaliła żarówkę.
Czemu on tam granaty rzuca w te paczki? Podoba ci się coś?
Nie wiem, jest jebnięty.
Nie, pomocy!
No.
Ja, ja was, ja nie, ja siebie nie chcę wkurwiać, ale mam piętnaście asyst. Czuję walone.
Grasz drużynowo.
No kurde, snajpera nie mogę.
Nie, to się nazywa granie.
Bardzo, bardzo proszę.
Ale nie gram z nami.
O, pięknie mu dupę zrobił.
piętnaście asyst.
I'm live for love. I'm live for love.
Kurde, uciekł mi.
No kurde, no.
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Ale po, po co tak brzydko mówicie?
Co tak przegrywasz, Silent?
Ja mówię kurde.
Mniej agresji.
Karta uczestnika ruchu drogowego, proste.
Mniej agresji, ludzie.
Cze- <clears throat> Czemu kurdujesz? Możesz na serwer wejść?
No właśnie wszedłem.
A, bo ci ukradłem miejsce w serwerze.
Aj, zabiła mnie.
<laughs> Chodzę.
Wszedłem.
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Do you really want to be bomb?
Tu, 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 tu,
No cicho tu bądź.
Die.
tu, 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 tu. Jupi.
O, wygraliśmy.
Ta ta tam, tam.
Chyba wygraliśmy.
Przegrać nie mogliśmy.
Co?
O, i koło kojota się zrespiłem. Co za łysa pała. <laughs> Stoi koło mnie.